Dzień dobry. W tej części omówimy sposoby i możliwości dodawania kamer do rejestratora IP firmy Provision-ISR. Aby dodać kamerę do rejestratora, musimy wejść do menu Ustawienia, sekcja kamery, ustaw kamerę, następnie dodaj kamerę. Mamy możliwość dodania kamery poprzez funkcję szybkiego dodawania, dodaj ręcznie oraz funkcję dodaj rejestrator. Korzystając z funkcji dodaj rejestrator, jesteśmy w stanie pobrać strumienie wideo z innego rejestratora analogowego lub IP znajdującego się w naszej sieci LAN, bądź bezpośrednio z rejestratora podłączonego do sieci WAN gdziekolwiek na świecie. Funkcja ta pozwala nam zrobić z naszego rejestratora prostego i niezawodnego dziennika obrazu, na którym będziemy mogli wyświetlać strumienie wideo z innych naszych rejestratorów. Tak więc dodajmy sobie kamerę do naszego rejestratora. W pierwszej kolejności musimy ustawić domyślne hasło, które jest w rejestratorze, z którego będziemy wyciągali strumienie wideo. Tak więc wprowadzamy sobie tutaj nasze hasło. Klikamy OK. Przechodzimy do zakładki Dodaj rejestrator. Automatycznie wyświetlą nam się rejestratory w naszej sieci lokalnej. Mamy podane nazwę tego urządzenia, w naszym przypadku jest to wystawa. Mamy podany jego adres IP w sieci LAN, mamy podany port komunikacji, mamy podany model oraz numer seryjny tego rejestratora. Klikamy dwukrotnie na nazwę urządzenia. Pojawia nam się ilość kanałów w tym rejestratorze. W naszym przypadku mamy podłączone 13 kamer. Aby dodać taką kamerę, należy po prostu zaznaczyć wybrane kamery w naszym rejestratorze. Po zaznaczeniu kamer klikamy OK. Automatycznie kamery wyświetlą się w oknach podglądu.